Oto najskuteczniejszy snajper w historii. pięćset zabitych radzieckich żołnierzy w sto dni. Mowa o Simo Häyhä, fińskim bohaterze wojennym. Jego działania miały miejsce podczas wojny zimowej, gdy Związek Radziecki najechał Finlandię. Pomimo przytłaczającej przewagi przeciwnika, Finowie nie poddali się. Mobilne jednostki strzelców na nartach działały na tyłach wroga, szerząc strach i dezorganizację. W tym kontekście pojawia się postać Simo Häyhä. Jego biały kamuflaż, umiejętności tropienia i precyzyjne strzelanie sprawiły, że stał się jak cień pojawiający się i znikający nagle. To właśnie nieuchwytność i szybkość eliminacji wrogów przysporzyły mu przydomka Biała Śmierć. Jego działania znacznie wpływały na demoralizację oddziałów Związku Radzieckiego. Sowieci wielokrotnie bezskutecznie próbowali go schwytać, wysyłając specjalne grupy do tropienia i likwidacji. Z ustaleń biografów Häyhy wynika, że z pistoletu maszynowego zabił około dwustu pięćdziesięciu żołnierzy radzieckich. Jednak, zgodnie z regułami gry, nie wlicza się ich do jego snajperskiego dorobku.